O, żeś mnie teraz zabił.
Polska.
Możesz dać Polskę, to nie ma jednej odpowiedzi.
Dobra, to będzie Polska.
Polska i Dania.
I koniem będzie Polska.
Polska.
Trudne, trudne pytanie.
Czarny koń. Chciałbym powiedzieć Szkoci, ale po wczorajszym meczu to...
Ukraina.
No poszedłem w tą Polskę, bo jednak coś tam Probierz poukładał, więc zobaczymy.
Się nie zastanawiałem, no ale dobra, niech będzie. Orzełek w sercu, patriotyzm, Polska.
Czarny koń Cristiano Ronaldo, młoda
Nie, drużyna. Drużyna.
Myślałem, drużyna. To Węgry.
Polska oczywiście.
Polska.
Dobra.
Myślę, że Polska będzie średnia, ale może coś ugra.
Polska, Polska oczywiście.
Polska.
Belgia.
Węgry? Węgry? Dobra, niech Viktor Orban zostanie czarnym koniem.